W jaki sposób niewinne tak, ale może zabić rozmowę i zniechęcić Państwa rozmówców do kontynuowania z Wami dialogu. Tak, ale to jest zabójca komunikacji i zamyka Waszego rozmówcę na jakiekolwiek porozumienie. To jest przykład na posiadanie racji, patrz osobna rolka, czyli porozumiewania się językiem pozbawionym jakiejkolwiek empatii, odcinającym od życia, gdyż ważniejszy jest konflikt, o tym za chwilę, i degradacja rozmówcy niż słuchanie po to, żeby zrozumieć. Tu się słucha, aby odpowiedzieć, a nie zrozumieć. I celem takiego konstruktu jest kontrolować rozmowę i dyskwalifikować swojego rozmówcę. I to daje poczucie władzy nad innymi i dodając to słowo ale, pomija, neguje, dewaluuje się wszystko, co zostało powiedziane przez naszego rozmówcę. I niektóre badania sugerują, że osoby używające takiego konstruktu czy sformułowania mają perfekcjonistyczny, tunelowy sposób myślenia, równa się racja i wierzą, że istnieje właściwy sposób, w jaki należy działać i mogą czuć się sfrustrowane, gdy inni nie widzą tego, odmawiając im prawa do odmienności i do własnego zdania. I uważają również, że nie mogą polegać na innych, jeżeli chodzi o prawidłowe wykonywanie zadań i mając wybór, prawdopodobnie sami dokończą zadanie, aby mieć pewność, że zostało wykonane dobrze. Tak, ale jest nieudolnym sposobem udowadniania swojej mądrości, nakazujący pokazywać swoją sprawczość intelektualną. I tutaj nie chodzi o to, że komentarz jest słuszny czy nie, ale o to, że podważa, co mówi drugi człowiek i nie pozostawia mu jakiegokolwiek wyboru, czy argumentować swój punkt widzenia, czy biernie godzić się z cudzym punktem widzenia, czy też nie wypowiadać się wcale. Więc jak się Państwo czujecie, jak otrzymujecie salwę tak, ale, no tak, ale, no tak, ale. Powiedzenie tak, ale to jest niezawodny sposób na rozpoczęcie konfliktu lub też kłótni. To ukradkowe, zabójcze zdanie, które wkrada się do naszych codziennych rozmów Niszczy nasze relacje, bo ludzie nam przestają ufać, jesteśmy dla nich po prostu nieznośni, utrudniając ten przepływ empatii i otwarcia się na potrzeby drugiego człowieka. Mało tego, to implikuje osąd oraz nierównoznaczność. I następnym razem, gdy będziecie Państwo uczestniczyli w burzy mózgu, tak, tak, ale proszę pamiętać, że to tak akceptuje rzeczywistość stworzoną przez inną grupę i możemy się rozszerzać na tą rzeczywistość, ucząc się słuchać, tak? Ucząc się słuchać nie po to, żeby odpowiadać, tylko po to, żeby zrozumieć i budować porozumienie, bo albo my mamy rację i niszczymy szansę na to, że drugi człowiek coś do tego równania przynosi, i Państwa komunikacja to jest Państwa wizytówka i możecie być najbardziej wyewaluowani, najbardziej oczytani, najbardziej mądrzy na świecie, najpiękniejsi, najbardziej znani, ale dopóki się nie odezwiecie, bo wasza komunikacja zawsze pokaże, w jakim miejscu, tak, Państwo wybieracie sobie stać, więc jest to albo świat, który cechuje się tą dominacją, instynktem i tą władzą nad innymi, albo jest to świat współtworzenia, gdzie takie komunikaty i osoby, które takie komunikaty wygłaszają, nie są w nim mile widziane, bo mają do odrobienia kilka lekcji. Więc jeżeli chcecie Państwo nauczyć się empatii, słuchania i tej komunikacji, to ja serdecznie zapraszam do zapoznania się z taktykami, które no nie przystoją w tym cywilizowanym, empatycznym świecie, żeby takimi technikami komunikacyjnymi się w ogóle posługiwać. Link do mistrza komunikacji jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie umiejętności słuchania bez interpretowania, bez tak, ale, bez defleksji, bez defensywy, bez ofensywy, bez darwo oraz innych socjotechnik, bo mówicie Państwo, o jestem takim dobrym człowiekiem. No to posłuchajmy, co mówimy i wtedy możemy dokonać tej autorefleksji, gdzie i ile kosztują mnie moje słowa, które są jak pistolet, tak, nabity zwykle głęboką urazą, skoro no, tak mówimy, to znaczy, że gdzieś nie zdajemy sobie sprawy z własnych mechanizmów obronnych i wszystko można odkręcić, jeżeli człowiek się uprze i motywacji wystarczy, jeżeli zaglądamy tam, gdzie potrzeba. Do zobaczenia.